Fraszka o nas.
Jesteśmy tu i tam, na drodze, w drodze i wszędzie. Jesteśmy jak dzikie róże w ogrodzie. Jesteśmy jak kaczęta w rzędzie.
Niepiękny dla nas początek dnia i niesmaczna jest dla nas przygoda. Siedzimy na kanapie za dnia, a nocą leżymy jak kłoda.
T V włączamy po pracy, a później idziemy spać. Rano wstajemy do pracy, powielając ten schemat mać.
Weekendy spędzamy w galeriach, gdzie obrazy już dawno zniknęły. Kupujemy bezmiar badziewia i tracimy zdobyte tantiemy.
Kupujemy i kupujemy, zarabiamy i wydajemy. I tak już coraz więcej mamy. Choć dokładnie co już nie wiemy.
Tak spędzamy nasz wolny czas, nie odpoczywając. Później narzekamy nieraz, że żyjemy czasu nie mając.
A urlopy to odrębna sprawa, by odpocząć, to jakaś wyprawa, bo na miejscu, tu w naszym kraju, ludzie piękna zupełnie nie znają.
I szczycimy się tym, co nieznanym. I co jest w innych krajach. A nie wiemy nic o naszym i lokalnych zapomnianych rajach. I tak chciałem pokazać wam, w tym pisania bezładzie, ile nonsensu jest w nas. Na tym krótkim przykładzie.